Yo, skur... Ło, Boże, mi się zapomniała. W poniedziałki mamy treningi naszej kapeli rockowej. Cześć, kochani!
Babcia? Co ty tu robisz? Przecież ty mieszkasz we...
Wiem, gdzie mieszkam, we Włoszech, ale nie mogłam przegapić zaręczyn mojej wnuczki, no. Kochanie, babcia jest tako szczęśliwa, Michał to jest taki dobry chłopak. Mam nadzieję, ino, że dotrzyma słowa z tym waleniem, co mi obiecał.
I jakie walenie, mamo?
Obiecał, że jak się zaręczy z moją wnuczką, to przyjdzie na mój koncert i razem rozwalimy gitarę.
Żadnych zaręczyn nie ma.
Co ty go? No przecież Boguśka mi dzwoni.
Boguśka?
A baba z naprzeciwka, co cały dzień w oknie siedzi, osiedlowy monitoring.
A ona nie jest ślepa jak kret z poparzeniami oczu w trakcie mgły?
Jak tracisz jeden zmysł, to inny się wytęża. Szkoda, że to nie był węch, bo może by w końcu zęby umyła.
Jedyny temat zaręczyn to były moje z Bartkiem. Zerwałam je, babciu.
Nie wracam do Michała, nadal jestem z moim chłopakiem. O, ty, że głupia będziesz, to się pogodziłam, jak cię upuściłam, kiedy cię lulałam. Ale ty na co czekasz? Raz, dwa się oświadczy. Bo jak nie, to zaraz babuszka się oświadczy.